Hej, dzisiaj założę z Wami rzęsy Princess. Jak widzicie, jedno oko już mam zrobione, zajmiemy się drugim i wytłumaczę Wam krok po kroku i wyjaśnię wszystko, jak to robimy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy rzęsy Princess, bond i sealer i aplikator. No i jakieś lusterko. Na oczyszczone i odtłuszczone rzęsy nakładamy bond. Pamiętajcie, żeby go nie nałożyć za dużo, bo Wam nie wyschnie, rzęsy Wam odpadną. Więcej nie znaczy lepiej. Nakładamy go tylko na podstawę rzęs. Nie wyczesujemy jak tuszem do rzęs. Wystarczy tylko dwa trzy razy dotknąć w każdym miejscu i to tyle. Ok, jak już mamy bond nałożony, bierzemy rzęsy. Dzisiaj założymy sobie dwie czternastki, dwie dwunastki i jedną dziesiątkę. Rzęsy zakładamy z minimalnym odstępem od linii wodnej. Nie nakładamy na linię wodną, nie nakładamy przy linii wodnej, tylko musi być minimalny odstęp. O, tak jak tutaj. Ok, zaczynamy od dwóch czternastek. Rzęsy chwytamy za samą końcówkę, tak żeby nie wybrudzić pęsety. Pamiętajcie, że pęseta musi być zawsze czysta, bo jeśli będzie brudno, z kolei będzie Wam to utrudniać aplikację. Więc pierwsza czternastka. Ok. Druga czternastka. Dwunastka. Kolejna dwunastka. I dziesiątka. Jeśli nakładacie przy kąciku wewnętrznym, pamiętajcie, żeby sobie przekręcić kępkę w ten sposób, wtedy będzie Wam łatwiej dostać się do tego kącika po prostu.
Dobra. Pamiętajcie, żeby nie przyklejać rzęsek na tak zwaną zakładkę, ponieważ na kępkach nie mamy kleju, tylko na naszych naturalnych rzęsach. Jak przykleimy, przykleimy kępkę na kępkę, to po prostu ono się nie będzie trzymać w tym miejscu i może odpaść. Ok, mamy rzęsy przyklejone, teraz trzeba nałożyć na nie sealer. Sealer jest po to, żeby zabezpieczyć nasze rzęsy przed zabrudzeniami, żeby klej mógł wyschnąć szybciej i żeby przedłużyć e, czas noszenia naszej stylizacji. Ok, są dwa sposoby nakładania sealera. Albo nakładamy go bezpośrednio na rzęsy punktowo, e, albo nakładamy go na pęsetę i zaciskamy. Pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby. Jeden sposób na tym oku, drugi na tym oku. Sealer jest tutaj i wygląda on tak. Tego sealera również nie możemy dać za dużo, bo jak damy go za dużo, to stylizacja wcale nie będzie się trzymać dłużej. Będziemy miały biały nalot na rzęsach, ciężko będzie go domyć. No i po co? Pierwszy sposób to jest nakładanie go punktowo przy łączeniach, przy żyłce na kępkach. Ok. I zaciskamy. Dobra. I gotowe. Drugi sposób, według mnie lepszy, szybszy, łatwiejszy, to jest nałożenie sealera na pęsetę. Tylko tak, raz przejechać wystarczy. I tą pęsetą, sealerem zaciskamy nasze rzęsy. Dobra. Gotowe. Ok, mamy już gotowe rzęsy, które wytrzymają nam do trzech tygodni. Po trzech tygodniach nie wyrzucamy ich, ściągamy, ale ich nie wyrzucamy, tylko je czyścimy i możemy je zakładać ponownie wiele razy. Pamiętajcie, że po aplikacji nie, nie moczymy rzęs przez, dwadzieścia, przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach możemy normalnie już zacząć myć oczy, tylko kosmetykami bez olejków. Ok, tak się prezentują rzęsy. No ja myślę, że wyglądają super. A Wy co myślicie? Jeśli któryś etap sprawiał Ci trudności, napisz w komentarzu, z czym miałeś problem, na pewno pomożemy. A już niedługo wstawię filmik, jak czyścimy rzęsy do ponownego użytku.